Hello guys, welcome back to Live Yours podcast. Witam w kolejnym odcinku podcastowym. Słuchajcie, long time no see. Nie będę się tutaj rozgadywać, czemu mnie teraz tutaj nie było, czemu była taka półtora tygodniowa przerwa od nowego odcinka podcastowego. Wydaje mi się, że osoby, które mnie śledzą regularnie i na Instagramie, i na YouTubie, wiedzą, co się działo. Dawałam wam znać na moim kanale nadawczym i w moim ostatnim vlogu. A w dodatku jeszcze po prostu od 2 tygodni, słuchajcie, żyję na walizkach. Teraz nagrywam ten podcast z Krakowa. Także moje życie ostatnio to jest ogromny spontan i kocham to, ale już jestem tak bardzo przebodźcowana i tak się cieszę na to, że dzisiaj wracam już do Warszawy i po prostu usiądę w końcu w moim mieszkaniu. Dosłownie nie mogę się doczekać. W ogóle zauważyłam, że ja jestem taką osobą, że trochę towarzyszą mi te skrajności i mimo, że staram się znajdywać balans we wszystkim, to lubię mieć taki mega intensywny czas, a później, wiecie, wrócić do rutyny na, nie wiem, miesiąc, a później znowu mieć mega intensywny czas i później znowu wrócić do rutyny i tak to u mnie wygląda często. Drink of choice na dzisiaj to kawa z bufetu śniadaniowego z hotelu z odrobiną mleka owsianego. So yeah. Dzisiaj, słuchajcie, poruszymy taki temat dosyć popularny, uważam. Ja powiem wam, że obserwuję i ja czytam praktycznie wszystkie wiadomości od was. Tak samo często wrzucam chmurkę na Instagram, żebyście dali mi znać, o czym chcielibyście ze mną porozmawiać, jaki temat mam poruszyć. I słuchajcie, mimo że wydaje mi się, że ja poruszałam już ten temat i samotności, i takich właśnie relacji międzyludzkich, to nadal problematyka więzi społecznych w dzisiejszych czasach jest no po prostu takim tematem bardzo trendującym, ale jest mi strasznie tak przykro za każdym razem, jak czytam wiadomości o tym, ile osób czuje się teraz samotnie, ile osób po prostu ma problem z poznaniem nowych ludzi i ilość tych wiadomości zmotywowała mnie do tego, żeby porozmawiać dzisiaj o tym, porozmawiać o tej samotności, czemu w ogóle jesteśmy tacy samotni i co możemy zrobić, żeby tą samotność przełamać, żeby w ogóle przełamać te nasze więzi społeczne. Bo to jest w ogóle też dla mnie bardzo ciekawy case i to jest coś, czego ja totalnie nie rozumiem. Ja tego nigdy nie rozumiałam. W sensie może nie nigdy, tylko od jakiegoś czasu zauważyłam, że to jest bardziej nasilające się. To to, że my wszyscy jesteśmy ludźmi, jesteśmy na tej planecie, a bardzo duża część z nas zachowuje się wobec siebie jakbyśmy byli alienami. Nie wiem, czy macie te same przemyślenia, ale ja nawet wystarczy mi najprostsza sytuacja, kiedy wychodzę z mieszkania i wsiadam do windy w moim bloku i mijam się z moimi sąsiadami. Po prostu te interakcje międzyludzkie, te takie najprostsze, są już rzadkością, a co dopiero te takie głębsze interakcje. A dlatego dzisiaj o tym porozmawiamy. Porozmawiamy o tym, jak to zmienić i co ja robię, żeby czuć tą większą przynależność do miejsca, w którym jestem, do ludzi, którymi się otaczam. So yeah, grab a snack or grab a coffee, whatever you want, chyba że akurat coś robisz, then that's okay. I zapraszam na kolejny odcinek podcastowy. Czemu jesteśmy teraz tacy samotni? Ja spędziłam wczoraj czas na czytaniu badań na ten temat i ten współczynnik samotności z roku na rok jest coraz wyższy. Martwiące, niepokojące. Mnie osobiście, ja jestem strasznie wrażliwa na ten temat, ponieważ ja często czuję, mam takie momenty, w których doskwiera mi ta samotność, ale bardziej jakoś tak czuję taki ogromny smutek związany z tym, że jesteśmy ludźmi i jesteśmy dla siebie tak bardzo wszyscy obcy. Nie mówię, że wiecie, mamy się od razu zaprzyjaźnić z każdym przechodniem, tylko chodzi o to, że mijamy setki ludzi każdego dnia i nadal możemy czuć, że naprawdę nic nie ma sensu, że jesteśmy nieznaczącymi jednostkami i czuć po prostu tą pustkę. Ten temat samotności podzieliłabym w sumie na dwa aspekty. Taką samotność, wiecie, romantyczną, czyli taką, która doskwiera, myślę, że też większości osób w dzisiejszych czasach, jeśli chodzi o poznanie swojej drugiej połówki, gdzie to też jest taka, wiecie, to jest taki temat sporny, bo uważam, że życie daje nam znacznie więcej niż, wiecie, zastanawianie się, czy ten chłopak nas polubi, czy nas nie polubi. Miłość można dawać i można czerpać na różne sposoby i nie musi to być miłość romantyczna, ale z drugiej strony ja na przykład jestem taką osobą, gdzie ja jakby miłość w moim życiu ma ogromną wartość i jest to taka jedna z ważniejszych rzeczy, więc gdzieś ja podświadomie ogólnie, nieważne co by się działo, to szukam tej miłości i szukam tej drugiej osoby. Ale mamy też taki drugi rodzaj samotności, czyli to takie poczucie braku przynależności i wiecie, taką samotność już wkraczającą w brak znajomych, brak jakiejś takiej akceptacji w środowisku, więc myślę, że właśnie porozmawiamy sobie o tych dwóch formach samotności. Zaczynając od tej samotności z poczuciem odizolowania. Ostatnio widziałam taki wykres, jeśli chodzi o samotność. Pierwszym krokiem do poczucia takiego osamotnienia jest taki moment, w którym zaczynamy myśleć, że nikt nas nie rozumie i że jesteśmy bardzo niezrozumiani przez środowisko, przez ludzi, których spotykamy. Ogólnie zaczynamy budować taki mur dookoła siebie i stawiamy się w takiej roli ofiary. I to nie jest tak, że to jest żałosne. Broń Boże, bo często jakby słowo ofiara mi się kojarzy z takim, wiecie, byciem żałosnym. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że stawiamy się w takiej roli ofiary, ponieważ tak bardzo czujemy się niezrozumieni przez środowisko, że sami zaczynamy budować ten mur i to my doprowadzamy do tego osamotnienia. To było dla mnie life-changing, ponieważ przyznam szczerze, że często mam takie myśli, że jestem niezrozumiana.
I zauważyłam, że to jest główny powód, dla którego rzeczywiście ja często czuję jakąś taką samotność. Bo jeżeli człowiek czuje się niezrozumiany, to przestaje mieć potrzebę rozmowy z innymi, bo czujesz, że będzie to zbędne, będzie to też znowu niezrozumiane. I zaczynamy bardzo kwestionować nasz sposób myślenia, sposób mowy i przestajemy w ogóle wchodzić w te takie interakcje, te nawet najmniejsze, ponieważ myślimy sobie, a to nie ma sensu. No więc my sami wtedy budujemy ten mur, który nas izoluje. To jest w ogóle life changing. To jest bardzo ważne, żeby to wiedzieć, bo bardzo często, bo to jest bardzo łatwe, żeby wejść w ten schemat i po prostu, wiecie, zamknąć się w sobie, a wtedy ta samotność to już jest nasz wybór trochę. Bo z drugiej strony, czy jest coś złego w tym, że ktoś nas nie rozumie? Także jeśli chodzi o samotność, to często trzeba zadać sobie pytanie po prostu, czy my sami się trochę nie izolujemy. Myślę, że ja nieraz zbudowałam ten mur, czując właśnie, że i tak zostanę niezrozumiana. Innym aspektem jest to, że brakuje nam teraz już właśnie tych małych kontaktów międzyludzkich, tych takich small talków. I szczerze, przysięgam wam, nie jestem w stanie słuchać, jak ktoś mówi small talk kills the vibes, small talk kills the vibes. Shut the fuck up. Dosłownie. Small talki to jest budowanie mostu. Ja tak to nazywam. Dla mnie small talk to jest budowanie mostu. Słuchajcie, teraz to może być awkward. Jesteście na imprezie. Akurat stoicie przy stoliku z napojami na przykład. Powiedzmy, wyobraźmy sobie taką sytuację. Podchodzi ktoś. Stoicie oboje przy tym stoliku. Widać, że oboje może średnio się bawicie na tej imprezie. I teraz tak, dochodzi do small talku. Pytasz, jak się bawisz? Dobrze, a ty? A, no, spoko, coś tam, coś tam. Jest mega awkward, taka jest prawda. Small talki, sorry, ale praktycznie zawsze są awkward. I nie wiem, co musiałoby się wydarzyć, żeby te small talki nie były awkward. Ale przecież jeżeli będziemy w tej naszej takiej bańce komfortowej, no to nie dopuszczając do tych small talków, nie dopuścimy później do głębszej relacji z takimi osobami. Przecież teraz to jest small talk przy stoliku z napojami, a za tydzień możecie się spotkać w tramwaju, kiedy ta osoba będzie jechała na rozmowę o pracę, a ty będziesz jechała, nie wiem, do pracy, <laughs> jakby whatever. Nagle już otwieracie sobie drzwi do kolejnej konwersacji, która was może bardziej zbliżyć. Jeżeli uważasz, że small talk to strata twojego czasu, to równie dobrze możesz już zamknąć się w pokoju i nigdy z niego nie wychodzić i żyć sobie w swojej bańce, nie poznając innych ludzi. Chodzi po prostu o to, że te small talki to jest powoli budujący się most, to one będą nam dawały to poczucie przynależności. Słuchajcie, rzecz, którą ja zawsze robię, kiedy się przeprowadzam. Przeprowadzałam się już 5 razy.
5 razy, słuchajcie, więc jakby wiem, o czym mówię. Za każdym razem, kiedy się przeprowadzam, jestem w nowym miejscu, pierwsze co robię, to robię obchód mojej okolicy. Poznaję, kto pracuje w cukierni pod moim blokiem. Bo wiecie, jakie to jest cudowne uczucie, kiedy wstajecie sobie rano, nie macie do kogo otworzyć buzi. Idziecie po składniki na śniadanie, widzicie panią, z którą rozmawialiście wczoraj na temat jej paznokci. Dzisiaj porozmawiacie na inny temat. To zawsze będzie relacja klient-sprzedawca, ale to będzie miła relacja. Bo fajne są te small talki, które dają ci poczucie takiej przynależności. Ja wiem, jak to jest wstawać rano i jakby nie mieć do kogo się odezwać. Mieszkam sama i jakbym szczerze chciała, to bym się nie musiała do nikogo odezwać przez cały dzień. I mogłabym się serio czuć z tym mega źle, ale to budowanie tych mini relacji jest mega fajne. Budowanie więzi z ludźmi, którzy mają te same zainteresowania, czy pracują w tej samej branży, a to wszystko sprowadza się do tego, że po prostu musicie skupić się na sobie i na tym, co wy lubicie i zacząć praktykować to, co lubicie robić, bo dzięki temu poznajecie ludzi. Jeżeli lubisz tańczyć i zapisujesz się na, wiecie, zajęcia taneczne, no to poznajesz na zajęciach tanecznych ludzi, którzy lubią tańczyć i podzielacie wspólne pasje. Automatycznie czujecie przynależność do czegoś, do jakiejś grupy. Serio wszystko sprowadza się właśnie do tych najmniejszych rzeczy, więc jeżeli ty czujesz się samotnie, to niestety, ale żeby coś zmienić, musisz coś zmienić. Musisz po prostu podjąć zupełnie inny krok, którego jeszcze nie podejmowałaś. Ale okej, przejdziemy sobie teraz do relacji romantycznych. Czemu jesteśmy teraz tak bardzo samotnym pokoleniem? Żyjemy w czasach, w których flirt i romans it's gone. <laughs> It's fucking gone. Sytuacja wygląda tak. I sytuacja teraz wygląda tak. Albo wybieramy, że będziemy marudzić, że tak jest i będziemy mówić, Boże, ja nie mogę nikogo znaleźć, bo wszyscy są teraz tacy sracy owacy i to pokolenie po prostu sucks i w ogóle jest masakra. Albo wybieramy opcję, w której to my zaczynamy być tymi osobami, które wpływają na innych i inicjują kontakt wzrokowy, inicjują small talki. Dlatego zamiast marudzić, że ludzie są teraz zamknięci, to zacznij być powodem, w których ludzie będą się trochę otwierać i później sami będą bardziej otwarci. I niech to będą małe kroki. Czyli na przykład daj sobie dzień, w którym wyjdziesz z domu i zaczniesz się uśmiechać do nieznajomych. Zacznij, nie wiem, mówić częściej dzień dobry nieznajomym. Czasem, wiecie co zaczęłam robić? Czasem mówię coś totalnie od rzeczy, przyznaję, ale tylko po to, żeby złapać z kimś kontakt. Ja zauważyłam, że za każdym razem tak mam, że jeżeli ja z kimś porozmawiam, z kimś nieznajomym, czy ktoś odda, wiecie, mi spojrzenie i uśmiech, to ja zawsze jestem szczęśliwsza. I wydaje mi się, że ogólnie tak jesteśmy skonstruowani, że właśnie te małe interakcje zawsze będą nam podnosić ten poziom serotoniny i będą sprawiać, że będziemy szczęśliwsi. Nie bez powodu jakby poziom depresji, samotności wzrasta w naszym społeczeństwie, jeżeli coraz bardziej się od siebie oddalamy. A jesteśmy przecież wszyscy tacy sami, jesteśmy na tej planecie, w ogóle chust wie skąd i czemu tu jesteśmy. Więc jeżeli już tu jesteśmy, to uważam, że trzeba z tego wyciągnąć jak najwięcej i nie czuć się, wiecie, i nie budować tych barier, tylko właśnie pomagać sobie, być dla siebie i budować te więzi, które będą urozmaicały nasze życie. Ogólnie jak ja sobie wyobrażam, że jak już będę stara, to chciałabym spojrzeć wstecz i wiedzieć, że zawsze budowałam fajne relacje i że po prostu poznałam masę ludzi i że wszyscy byliśmy dla siebie dobrzy. Jakby to jest dosłownie coś, co strasznie... To jest coś, co mi się marzy. Chcę mieć po prostu zawsze i chcę wspominać to dobrze i chcę, żeby inni mnie wspominali dobrze. I wiadomo, nie z każdym przecież zawsze złapiemy dobry kontakt i przecież to jest normalne, ale chodzi o to, żeby budować sobie nawzajem bezpieczną przestrzeń do tego, żeby być sobą. Jeśli chodzi o te relacje romantyczne, no ja nie jestem teraz w związku, żeby, wiecie, może dać wam jakąś radę. Ale wiecie, no żyjemy w czasach, w których ten flirt to jest już rzadkość, ta romantyczność to już jest rzadkość, romans to już jest rzadkość, że wszystko jest takie bardzo suche, bez polotu i niestety ja się w tym nie odnajduję, bo ja lubię relacje z polotem, <laughs> że tak to nazwę. Ja lubię, jak coś jest po prostu, wiecie, warte czasu, warte emocji, warte przeżycia, a nie jak coś jest takie... Chodzi o to, że interakcji romantycznych i seksualnych jest zdecydowanie mniej niż kiedykolwiek. Jest to oczywiście spowodowane wieloma czynnikami. Wydaje mi się, że przede wszystkim social media, aplikacje randkowe, strony pornograficzne, jakby to są czynniki, które wpływają na to, że my in real life nie mamy takiej motywacji i chęci na budowanie czegoś. Jeszcze pojawia się ten stres przed odrzuceniem, a jednak w social mediach to wszystko jest bardziej kontrolowane. Z drugiej strony też podjęcie pierwszego kroku jest trudne, ponieważ też boimy się tego odrzucenia, plus wchodzi w grę nasze ego, a to jest też bardzo ważny aspekt, uważam, ponieważ żyjemy w czasach, w których ego ma ogromną kontrolę nad naszymi postępowaniami, tak to nazwę. Często nie chcemy pokazać, że jesteśmy zainteresowani, bo przecież co jeżeli w sumie ta druga osoba nie do końca będzie na tym samym poziomie zainteresowania i wtedy my, wiecie, się trochę uzewnętrznimy i to nasze ego zostanie naruszone, więc ostatecznie nie robimy nic, bo jest to bezpieczniejsze. Szczerze, nie mogę tego słuchać. Ja się nie nadaję do takich relacji, bo co to znaczy ego twoje będzie naruszone? Jakby realnie, jeżeli ja kogoś lubię, to ja pokazuję, że kogoś lubię i nie mam problemu z tym, żeby pokazać zainteresowanie, jeżeli ktoś tego zainteresowania nie oddaje. Przecież ja nie tracę nic, dosłownie. Jeżeli ktoś nie jest mną zainteresowany, to czemu miałabym coś tracić? Jakby realnie, co to jest w ogóle za sposób myślenia? Bo przecież ja nie mówię od razu o tym, że wiecie, dwie osoby muszą budować już od razu relację wchodzącą w związek i później związek małżeński, tylko chodzi o to, żeby w ogóle przejść przez etap jakiejkolwiek relacji. Bo teraz z reguły stoimy na polu Singielki, singla lub niezobowiązujących relacji. Jakie to są chore czasy, że wychodząc do ludzi, wiecie, my będziemy się bać wykonać ten ruch, a później ostatecznie kończy się to tak, że te osoby, które na przykład potencjalnie mogłyby mieć jakąś w ogóle life-changing konwersację na jakiś temat i po prostu, wiecie, budować tą bliskość. Każda z tych osób wraca później sama do siebie, czując tą pustkę i po prostu jakby nie wiem, czy to jest może przesadzone, to co teraz mówię. Możecie dać mi znać, co wy o tym myślicie. Wydaje mi się, że właśnie po prostu jestem szczera z tym, ale tak to wygląda. Ja nieraz mam takie sytuacje, że słuchajcie, wychodzę gdzieś i szczerze mam takie nastawienie, że ale super, wyjdę do ludzi, nie wiem, może kogoś poznam. I to nie jest tak, że to jest mój priorytet, ale wiadomo, że mam to gdzieś z tyłu głowy, że może na przykład poznam dzisiaj kogoś, może coś się wydarzy. I nieraz mam takie sytuacje, że wracam sama do domu i czuję samotność. Słuchajcie, jestem osobą, która naprawdę otacza się dużą ilością ludzi. Mam swoich przyjaciół, mam też znajomych w Warszawie, a mimo wszystko są momenty, w których myślę sobie, kurczę, czy ja jestem warta tej miłości, czy ja jestem... Czy wszystko jest ze mną, czy wszystko jest ze mną okej? Są momenty, w których po prostu czuję się samotnie. Mimo że kocham być singielką, realnie naprawdę kocham ten etap w moim życiu i kocham to, że mam przestrzeń na budowanie siebie, ale w tym wszystkim chciałabym mieć też przestrzeń na bliskość, bo uważam, że jest jej po prostu mało w dzisiejszych czasach. I to już nawet nie chodzi, słuchajcie, o to, nie wiem, ktoś może się z tym nie zgadzać and that's okay. To już nie tylko chodzi o to, żeby budować relację romantyczną, miłosną, prowadzącą do ołtarza, ale chodzi też o budowanie bliskości z innymi ludźmi. Przecież ta bliskość jest ważna. Po prostu wiecie, kiedy jest jej tak mało, to wiadomo, że możemy czuć się samotnie. And that sucks! I strasznie jest mi przykro, że żyjemy w takich czasach, że doprowadzamy do takich stanów, że to jest już na taką skalę. Ponieważ jest to wiadome, że w Azji rzeczywiście to poczucie osamotnienia jest bardzo wysokie. I słuchajcie, przeczytam wam to, co sobie tutaj wkleiłam do skryptu. Azjatycka metropolia postanowiła rzucić wyzwanie samotności, inwestując rekordową kwotę w innowacyjny program społeczny. W świecie, gdzie izolacja coraz częściej wygrywa z relacjami, miasto chce stworzyć przestrzeń, w której mieszkańcy odnajdą siebie nawzajem. W wielomilionowej metropolii codzienność przemyka w gorączkowym rytmie, tysiące ludzi umiera w samotności. Oddzieleni od świata, zapomnieni przez bliskich i sąsiadów. W Korei Południowej problem ten zyskał własną nazwę – godoksa, czyli samotna śmierć. Ten tragiczny termin opisuje śmierć w osamotnieniu, gdzie ciało zmarłego odnajdywane jest często dopiero po tygodniach lub miesiącach. To zjawisko dotykające głównie mężczyzn w średnim i starszym wieku. Aby zatrzymać tę epidemię samotności, władze Seulu podjęły decyzję o przeznaczeniu ogromnych środków na inicjatywy, które mają przywrócić mieszkańcom bliskość i poczucie wspólnoty.
Zobaczcie, do czego to doszło. Rozmaite badania wykazały także związek poczucia samotności z różnymi zaburzeniami snu, ale również z depresją, dusznicą bolesną, otępieniem, cukrzycą typu 2 czy wreszcie zapaleniem stawów. Czy zatem recepta na samotność w ogóle istnieje? A może warto zastanowić się nad tym, jak możemy z nią walczyć? No i to jest to właśnie, o czym mówię, że po to nagrywam ten odcinek, żebyśmy zdawali sobie sprawę, co się dzieje i żebyśmy wprowadzali zmiany w naszym codziennym funkcjonowaniu, czyli budowanie tych interakcji, uśmiechanie się do innych, pytanie innych o różne rzeczy, wykonanie tego pierwszego ruchu. Też, słuchajcie, zauważyłam, że byłam w takim etapie kiedyś mojego życia, gdzie bardzo, bardzo oceniałam osoby, które nie wychodziły pierwsze z inicjatywą, w sensie mężczyzn, oceniałam mężczyzn za to bardzo, bo miałam w mojej głowie taki obraz tego, że to jednak chciałabym, żeby to mężczyzna pokazał mi zainteresowanie, ale później zdałam sobie sprawę, że mężczyźni też są bardzo wstydliwi i też z badań, które czytałam wczoraj, wynika, że w ogóle jednak mimo wszystko mężczyźni czują większą samotność niż kobiety, ponieważ my kobiety jesteśmy w stanie budować też więzi społeczne, więzi, wiecie, ze swoimi przyjaciółmi i przez to, że tak intensywnie podchodzimy do tych relacji, to nie czujemy aż takiego osamotnienia jak mężczyźni w dzisiejszych czasach. Faceci też są wrażliwi i też mogą się wstydzić, więc it's okay, żeby wykonać ten pierwszy ruch i pokazać zainteresowanie. Nigdy nie będę gonić za facetem, period. Jakby nie ma takiej opcji, że to ja bym się uganiała za kimś, ale uważam, że wykazanie zainteresowania jest bardzo fajne i atrakcyjne i też może przełamać lody i pozwolić na, wiecie, na to, żeby się coś zadziało. Także podejmowanie pierwszego kroku jest hot. I po prostu nagrywam ten odcinek, żebyście zrozumieli, że nie jesteście sami. Właśnie w tym wszystkim nie jesteście sami, bo ty czujesz się samotnie, ale ta dziewczyna, która milczy obok ciebie, czy ten chłopak, który milczy obok ciebie, bardzo możliwe, że czuje się tak samo. Bądź tym powodem, dla którego te osoby dookoła, wiecie, jakby się otworzą. Bo to ty teraz słuchasz tego podcastu, a ta osoba, która siedzi obok ciebie, <laughs> mogła akurat nie słuchać. Jej strata. Oczywiście żartuję, ale no chodzi o to, żeby po prostu wprowadzać te zmiany, bo jest inaczej, żyjemy w innych czasach. Ja zdałam sobie po prostu ostatnio też z tego sprawę, bo czasem starałam się na siłę jakoś tak, w sensie marudziłam na to, co się dzieje, nie wprowadzając za bardzo zmian, ale kiedy zdajesz sobie sprawę, że jesteśmy w innych czasach, żyjemy w tych telefonach, naprawdę to ma ogromny wpływ na nasze życie, to bądź powodem, dla którego ktoś nie będzie czuł się samotnie. Przełamujmy te lody w kwestii i romantycznej, i nieromantycznej, bo mimo wszystko to też od nas zależy, jak jakaś sytuacja się rozwinie.
Nawet jeżeli chcielibyśmy w naszej głowie, żeby to ktoś się zachował w jakiś sposób, to my nie mamy nad tym kontroli, ale mamy kontrolę nad tym, jak my się zachowamy. I to jest bardzo ważne, żeby to wiedzieć. Także tak, wydaje mi się, że powiedziałam wszystko, co chciałam. I mam nadzieję, że ten podcast do Was dotrze i że spowoduje, że po prostu przemyślicie sobie pewne rzeczy i może zmienicie jakieś swoje zachowania albo zaczniecie wprowadzać jakieś małe zmiany. A żeby po prostu się otwierać na to, żeby się po prostu otwierać na budowanie tych relacji i przełamywać tą samotność. Także tym miłym akcentem, kochani, kończymy. Bardzo dziękuję, że tutaj jesteś. Mam nadzieję, że u Ciebie wszystko w porządku. I pamiętajcie, mamy jedno życie, so live yours to the fullest. I love you guys. Ciao!